Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Fawoniusz i witam Was na kanale Aces Showdown. W dniu dzisiejszym zostałem poproszony, aby nagrać dla Was przegląd najnowszego karnetu bojowego sezonu ósmego, który nazywa się Zew Łowów. Tak jest, e, zima, okres świąteczny, a Blizzard postanawia wprowadzić nam sezon łowów. Make sense. A więc yy, oto i jest karnet bojowy sezonu ósmego Zew Łowów. No i zacznijmy może od tego, że od razu, kiedy kupimy karnet bojowy, dostaniemy małgę, tego co tutaj podnosi ciężary w menu głównym. Więc tak, jeżeli chcecie zagrać małgą nieco wcześniej, musicie kupić karnet bojowy. Tutaj nie zmieniło się nic od samego początku, kiedy wyszedł Overwatch dwa. A oprócz tego dwadzieścia procent dodatkowego P D przez cały sezon oraz skórka do Any. Całkiem spoko swoją drogą skórka do Any. Fajne tutaj rogi, bądź coś w tym <laughs> rodzaju. Dostała portret gracza, który jak wygląda każdy widzi. Następny w kolejności kolejny portret gracza, jak wygląda każdy widzi, tak jak powiedziałem. Kwestia do Baptista.
The hunted now joins the hunt.
Tak, więc do mojego maina ja pewnie będę używał. Zagranie do Maugi, które jest no mega spoko. Nie, to tak wygląda bez interfejsu. No i jak widać, mega, to jest taka napaść zza krzaków. No, sztosiwo. Ja będę używał. E, poza do Junker Queen, następny spray do chomiczka, który automatycznie mi się włączył. Oprócz tego jeszcze kredyty w Battle Passie e, Premium. Um, wizytówka do portretu, czyli nowej rzeczy, która została wprowadzona w Overwatchu dwa. Emotka do Junkrata. Niektórzy smażą pianki, to Junkrat musi smażyć dynamit, of course, ale jest to y, emotka statyczna, więc jest to fajna emotka, żeby sobie usiąść, może się porozglądać z widoku trzeciej osoby bez pikowania. A to jakiś advantage, jest to jakaś taktyka. Kwestia do Maugi
I like it when the prey fights back.
i skin do chomiczka. Kamuflaż. Te oczy trochę przerażające, nie będę kłamał. E, Ale overall skórka, no po prostu jest nic jakiegoś szczególnego. Na następną stronę przechodzimy. Zagranie dla Zenyatty. Widać, jak ta kamera się cofa. I no cóż, bardzo cinematically. No, takie są przecież zagrania meczu. Pamiątka. Czy ktoś z tego korzysta? Nie wiem, ale jest, dają, więc macie po prostu. Dalej mamy graffiti do Junker Queen wraz z kredytami. Kolejny portret gracza, tym razem Junkratowy. Wizytówka, wielkie szczątki i voice line do Mercy.
Survival of the Healthiest.
Takie coś. Przywieszka, ja osobiście nie korzystam, ale jak ktoś korzysta, to jest. I graffiti do Any, no powiem szczerze, Ana tutaj dostała naprawdę sztos skin, sztos graffiti, więc dla Any ten sezon, ten Battle Pass jest naprawdę W. Portret gracza do Junker Queen oraz sama Junker Queen, która, no nie ukrywam, jest naprawdę ok. Jakby nie ma w Overwatchu jakichś dobrych skórek do Junker Queen, które mi osobiście by się mega podobały. No a ta jest całkiem ok, więc jak odblokuję, to najprawdopodobniej będę z niej korzystał. Zagranie meczu do Kiriko. Bardzo spokojne, cinematyczne, bez jakiejś akcji, po prostu lecząca ofuda sobie tam lata. Kwestia do Ramatry.
This is no game. This is survival.
Tak, to jest taki oto voice line oraz sto kredytów. Kolejny spray do Junkrata. Wim Junkrat w końcu dostał coś z Battle Passa. Emotka, jaka emotka? Portret do Maugi i Ana. Poza taka zwycięska, taka trzymająca dumnie swoją broń po wypełnionej misji. Chociaż, no, proszę mi tutaj nie znikać, widzę, że no, to, to jest chyba pasek, co nie? On, on, on tak <laughs> powinien sterczeć? Jakby nie jestem zbyt convinced. Takie <laughs> lekkie niedopracowanie. Kolejna przywieszka, która mnie akurat nie interesuje. E, Danger Zone do Reapera. Taka wizytóweczka sobie tutaj istnieje. Voice line do chomika.
He will not be caged again.
Tak, widać, że nasz chomiczek ulubiony nie lubi raczej klatki. Co by się dziwić. Wyrwał się w końcu z objęć klatki i wszedł do kulowrotka, żeby siać spustoszenie w świecie. Um, kolejna pamiątka, kręgosłup. To jest e, chyba z jakiegoś omnika z P V E, tego enemy. O, nie mam pojęcia. I legendarny skin do Reapera, ale ten skin to jest naprawdę mega sztos. To jest coś fajnego, oryginalnego i nawet wydaje mi się, że idealnie się komponuje z złotą bronią, którą również do Reapera posiadam. E, mega sztos sprawa dla mainów Reapera, no ale kolejna karta. E, poza zwycięska dla Ramatry, wyglądająca tak jak każdy widzi. E, kolejne graffiti, tym razem dla Junker Queen, wcześniej była e, również pokazana.
As the arrow flies.
Voice line do Ashki. Mm, Grafitero Lucja. Nie do końca wiem, co ma to prezentować, czy po prostu graffiti Lucja, czy jakiś wycinek miasta Lucja, ale raczej, raczej jest to po prostu graffiti Lucja. Widzimy tutaj żabę, mm, no i podpis. Ciekawe, czy będzie powiedziane lorowo, kto to namalował, czy był to sam Lucio, czy jeden z jego fanów. Idąc dalej, graffiti do Reapera, zagrożenie e, oraz kolejne sto kredytów. Kolejna pamiątka, tym razem Wielki Róg. Portret e, gracza, Zaklinacz Bestii. Mm, bardzo average bym powiedział. Kolejne sto kredytów. Voice line do Cassidy'ego.
Bullseye.
O. Gdzieś to już słyszałem chyba. Eee, nie jestem pewien gdzie. Zagranie do Ashki, które wygląda w taki oto sposób. Play of the game. Taki zoom na jej twarz. No chyba jest czymś rozeźlona, mi się tak troszeczkę wydaje, że no coś tak patrzy spod lba, coś chyba ją Cassidy wkurzył. Idąc dalej, ee, Lucio. Skórka Graffitiero. No, wcześniej się zastanawiałem, kto to ma namalował to graffiti. No to chyba mam <laughs> już odpowiedź, że był to sam e, Lucio. Jest sobie taki Lucjan ubabrany w farmie, farbie. W farmie to mogę mieć złota albo czegoś innego w Minecrafcie. Maska, no taka, żeby graffiti nie przeszkadzało. Trochę się śmieję, że troszeczkę wygląda jak przeciwgazówka, no ale w sumie jest to logiczne, no spray też jest, farbowy spray też jest gazem, więc no, czego ja się spodziewam. Eee, strona czwarta.
ありがとう。
Emotka do Kiriko, jak było słychać również z voice line'em.
ありがとう。
Takie przywitanie Kirikowe. Um, graffiti do Junkrata po trzasku. Tutaj z tego co widzę kolejne zagranie. Aha, do Lucja. To jest poza, a nie zagranie. Ej, szczerze, to wygląda mega sztos. Nie, ta poza, mm, perfekt, perfekt. Do grafitowego Lucio mega pasuje, no ale nawet jak widać do innych Lucio podejrzewam też będzie mega sztos pasowało. Uh, voice line do Junker Queen.
Nice day for an execution.
<laughs> Egzekucja. E, no i na czterdziestym piątym poziomie dla osób, które nie zdecydują się wykupić Battle Passa Premium, czeka dopiero Mauga, e, trzymający te swoje dwie givery. Oprócz tego sto kredytów i jak było widać e, talizman na broń, to się nazywa mięsista kość. No ale myślę, że każdego najbardziej będzie interesował Mauga, po to, żeby móc z nim grać w tym sezonie. Idąc dalej, Leśna Bestia, tutaj powoli już się rozpoczynają skiny do Orisy. Również mamy uliczną bestię, to akurat jest skin do Lucia, natomiast wydaje mi się, że dość dobrze pasuje do do leśnej bestii, więc no takie, można powiedzieć, połączenie tutaj weszło. Um, portret do chomiczka wygląda naprawdę fajnie. Muszę przyznać, no nie, nie wiem, mi się podoba. Mi się podoba. Um, voice line do Doomfista.
You wouldn't last a day on the savannah.
Tutaj mamy taką informację, że e, no nie przetrwaliśmy dnia na sawannie. No cóż, Doomfist ma akurat w tym doświadczenie, podejrzewam. Skoro tak mówi. E, no i skin do Junkrata. Wydaje mi się, że jest to pierwszy skin do Junkrata, który został wprowadzony w Battle Passie. Jeżeli nie, to mnie poprawcie. E, natomiast skin, gdzie Junkrat chyba pomylił sobie głowę z kieszenią i to tam spakował swoją pułapkę. Wygląda, no cóż, no szalenie jak Junkrat jest szalony, no to skin też musi być szalony. Jakby Junkrat nie ma takich stricte normalnych skinów. No zresztą to pasuje do jego postaci, on jest takim crazolem. Um, emotka do Sojourn, widać jak się flexuje swoją jakże potężną cybernetyczną ręką. I to jest emotka z typu constant, z tego co widzę, czyli bez przerwania również dobra do sprawdzenia z perspektywy trzecioosobowej jakiegoś corneru, czy coś w tym stylu. Um, graffiti do Wrecking Balla, ale powiem szczerze, że do kogokolwiek mogłoby to być. Ja nie, nie, nie wiem, no wykluwa się. <laughs> Po prostu się wykluwa i dlatego to jest do Wrecking Balla. Uh, graffiti zagrożenie do Reapera, voice line do Mejki.
Wrong place, wrong time.
Wrong place, wrong time, czyli w złym miejscu, w złym czasie, a na polski to zostało przetłumaczone jak śliwka w kompot. To są dwa zupełnie różne znaczenia. Jakby... No nie jest to jakieś <laughs> bardzo podobne powiedzenie, więc dziwi mnie to tłumaczenie w tym momencie. No ale nie bez powodu wiele osób nie gra na polskiej wersji językowej. Idąc dalej, um, korona albo potrzask, co to jest? To jest pamiątka. Myślałem, że graffiti. No i kredyty. Podejrzewam, że te kredyty będą więcej dla wielu znaczyły niż ten potrzask, który z tej perspektywy nawet nie wygląda jak potrzask. No dla mnie to ani rusz jakaś korona była. No ale cóż, no to jest potrzask. Well. Żaba. Do żabi, tak, no oczywiście, że żaba to Lucio. Graffiti do Maugi, zastraszenie. Czy to jest z jakiegoś jego skina? Tak, to chyba jest z jego skina, który już tutaj widzę. Ale do tego przejdziemy. Wodna bestia do Orisy. Wizytówka. Troszeczkę mi się e, kojarzy z Aquamanem, bądź innego rodzaju Atlantydą. Wygląda nawet ok, jeżeli ktoś ma takie upodobania klimatyczne, no to jak najbardziej e, może sobie e, sprawić taki, e, taką wizytóweczkę. Voice line do Reapera.
I live for the thrill of the Kill.
Tak, żyje, żeby zabijać. No i wcześniej już przywołany Mauga, który został w tym... Overwatch, możesz ze mną jednak współpracować, proszę serdecznie. Który został tutaj przedstawiony jako typowy wojownik. Akurat idealnie pasuje, ponieważ nieba-, niedawno wyszedł Spider-Man dwa, który również posiadał e, bardzo podobny e, wątek właśnie takiego łowcy, więc Mauga idealnie się czasowo wstrzeliwuje, talizmany po-, prawdopodobnie na szczęście, no i również jego dwie bronie zostały wyposażone w zdobienia, em, na polowanie, że się tak wyrażę. Przechodząc do kolejnej strony, mamy pierwsze, co się rzuca w oczy, zagranie do Reapera, które po raz kolejny jest bardzo cinematically, ale tutaj już widać więcej dynamiki niż w poprzednich przypadkach. E, voice line do Sombry.
No one is greater than the game.
Nigdy nie jest lepszy niż gra. E, graffiti, toksyczne odpady. Podejrzewam, że to jest jeszcze do Reapera, którego widzieliśmy przed momentem. Um, pustynna bestia do Orisy, więc wcześniej była podwodna bestia, tutaj jest pustynna wersja i to się fajnie skleja w całość, ponieważ pokazuje to, że to nie jest tylko i wyłącznie jeden potwór jakby ta Orisa. Do tego jeszcze przejdę i wytłumaczę, o co mi chodzi. E, natomiast to jest fajne. To jest naprawdę bardzo fajne nawiązanie, że ta Orisa nie jest jakby taką jedną Orisą czy coś takiego. No nie jest to stricte lore Overwatcha, ale no takie klimaty tutaj wchodzą. E, emotka dla Widowmaker, pora relaksu. E, Widow dostała kolejną pozę spoczynkową, ale jak widać dalej musi być baczna, obserwująca. No i e, winko w ręce też musi być. E, fajnie wygląda, jak spuszcza ten visor, to akurat jest, podejrzewam, zależne od skórki. Tutaj wygląda to naprawdę mega, mega sztos. No i ognisko. Ciekawe, czy kiedyś wprowadzą, tak jak to obecnie jest w Fortnite, że można mieć jakieś emotki łączone, czyli że można, że może jedna osoba zacząć taką emotkę, inna może dołączyć i na przykład dwie osoby by przy takim ognisku e, siedziały. To by było mega sztos. E, Junkrat.
I am a sly and stealthy hunter.
Voice line. E, kolejny talizman na broń, tym razem kieł bestii. Pamiątka, egzożuk, e, Nie, sorry, nie wiem, jak to skomentować. <laughs> Nie dość, że pamię- z pamiątek nie, nie korzysta, to jeszcze taka, takie coś. Ech. Well, przejdźmy dalej. Eee, graffiti. Graffitiero, Lucio. Graffiti z graficiarzem. To jest ciekawe kombo, ależ to wygląda nawet. Oraz e, Zenyatta, zaklinacz bestii. Mm, bardzo average, bym powiedział. Zenyatta ma według mnie lepsze skórki. Nie jest to skórka, którą bym sobie osobiście sprawił, ale jest to skórka epicka, więc jak na epika jest to skórka naprawdę okej. No i uwaga, przechodzimy do ostatniej strony i również bardzo blisko się zbliżamy do clue całego Battle Passu, czyli do Orisy, ale jeszcze zanim to talizman na broń Wielka Bestia, kolejna przywieszka, która mnie osobiście nie interesuje, kolejny portret gracza, tym razem dla Lucja, dla naszego graficiarza. Kolejny spray, tym razem dla Małki, który no <laughs> ostro sobie wpiernicza jakąś zdobycz najprawdopodobniej, którą zdobył na łowach. Nawet to się nazywa nagroda za łowy, więc smacznego życzymy. A tymczasem arktyczna bestia, czyli po raz kolejny już trzecia bestia, którą widzimy, jeżeli chodzi o Orisę, tym razem em, związana z żywiołem lodu. Trop bestii, no jak na moje oko to jest chyba jakiś kurczak <laughs> albo innego rodzaju ptaszor. Voice line do Orisy.
You do not want to hear me roar.
Tak, tutaj nas ostrzega, że no nie chcemy, żeby, e, nie chcemy usłyszeć jej ryku bojowego. Lifeweaver, który dostał tutaj swój pierwszy przedmiot kosmetyczny w tym Battle Passie, czyli ukłon, taki bardzo niski, bym powiedział, żeby mu tylko ten kwiatek z, z pleców nie spadł, to by było dobrze. Talizman na broń kolejny, egzoczaszka, emotka do Soldiera, baczność, naprzód marsz. Więc um, bardzo to do Soldiera pasuje. Będzie to najprawdopodobniej emotka chodzona, mega, mega sztos. No i uwaga, skin mityczny, czyli Orisa. O mój Boże, ile było emocji z tą Orisą, ileż to ludzie mówili, że ta Orisa jest warta. Przez to, że no niestety, ale w przypadku Orisy do jakiejkolwiek modyfikacji jest tylko i wyłącznie jej broń, która w zależności od naszego wyboru może wyglądać albo tak, albo tak. Nic więcej, jeżeli chodzi o samą Orisę, się nie zmienia. E, zmieniają się tylko i wyłącznie kolorki. I to jest to, o czym mówiłem, że Orisa w zależności od żywiołu, który został um, przywołany, ma różne kolory. Przynajmniej ja to tak interpretuję. E, tutaj mamy na przykład żywioł lodu, chyba. No, nie jest to jakby wprost pokazane.
Natomiast tutaj mamy, no wydaje mi się, że to będzie żywioł ognia. Nawet widać, że tutaj taki już bardziej dym z jej pleców wychodzi. Um, zastanawiam się, czy byłby to żywioł wody, ale zakładając, że pierwszy styl to jest żywioł ziemi, no to to już tylko i wyłącznie woda by zostawała, co... Mm, piąte przez dziesiąte. No, bardzo słabo customizowalny skin. Już w przypadku Hanzo było wiele krytyki ze względu na to, że kustomizacja najnowszych mityków praktycznie nie istnieje. Jedyne, co można wybrać, to skin do broni oraz ewentualny rekolor tego skina. Co nie oznacza, że ta Orisa jest jakaś super słaba. Jakby no rzeczywiście wydaje mi się, że są lepsze skiny od tego mityka. Wydaje mi się, że ten mityk powinien być faktycznie tym najlepszym z najlepszych, a ten jest, no, musi komuś podpasować. Ja też raczej nie będę w stu procentach z niego korzystał. No i jak na epic, jak na mityczny skin również nie uważam, że jest to skin jakiś wybitny, mówiąc dyplomatycznie. No i to tyle, jeżeli chodzi o podstawowy Battle Pass. Następnie mamy prestiżowy Battle Pass za osiemdziesiąty piąty, dobrze mówię? Tak, za osiemdziesiąty piąty mamy tytuł Łatwej Ofiary, dziewięćdziesiąty piąty to jest Szmelcarz, sto piąty Zwierzę Stadne, sto piętnasty Tropiciel, sto dwudziesty piąty Zwierzę Nocne, sto pięćdziesiąty piąty Podniebny Łowca, sto siedemdziesiąty piąty Pogromca Potworów oraz za dwusetny dostaje się tytuł Behemota. Jak osobiście oceniam ten karnet bojowy? No, nie jest on jakoś stricte wybitny. E, mityczny skin jest, e, powiedziałbym, bardzo przeciętny. Natomiast są perełki. Są perełki, jest e, mega fajna Ana, e, jest również naprawdę spoko Reaper, jest również Lucio, który ma swój własny klimat. Um, czy Battle Pass jest warty swojej ceny, czy jest warty zakupu? No tego wam niestety nie powiem, ponieważ wszystko to jest kwestia preferencji. Ja na przykład kupiłem Battle Pass i będę go wbijał, ponieważ wbijam każdy Battle Pass. No i co? No o tym już musicie zadecydować sami. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić ocenę pod filmem oraz jeżeli wam się podoba to, co robimy jako Aces Showdown, to pozostawcie subskrypcję na kanale, aby nie przegapić nowości.